Jak myślisz, czy istnieją we wszechświecie jakieś inne cywilizacje? Od dziesięcioleci poszukujemy cywilizacji podobnej do naszej. Jak na razie nic pewnego na temat jej istnienia nie wiemy. Nie znaczy to jednak, że jesteśmy we wszechświecie sami. Wokół nas kwitnie cywilizacja bytów innego rodzaju. Cywilizacja funkcjonująca w cokolwiek innym wymiarze, a przy tym zainteresowana naszą cywilizacją. W Biblii, w Starym i Nowym Przymierzu, cywilizacja ta określana jest światem aniołów i demonów. W dość wyjątkowy sposób zwraca na to uwagę list świętego Pawła do Efezjan. Dlatego nasze dzisiejsze rozważanie nosi tytuł Koniec świata. Sprawa kosmiczna. List do Efezjan należy do listów więziennych apostoła Pawła i jest być może najwcześniejszym spośród tych listów. Wiele wskazuje na to, że jest on listem okólnym. Został napisany około roku 60 po Chrystusie i mógł trafić do Efezu 5 lat po powstaniu wspólnoty w tym mieście. Z treści samego listu wynika, że apostoł Paweł napisał ten list z paru powodów. Na przykład po to, by przypomnieć swoim adresatom o zasadach życia w Chrystusie. Napisał go też po to, by ukazać swoim adresatom naturę i rolę Kościoła. I w końcu, jako uwięziony, napisał go po to, by przekazać wspólnotom wierzących wiadomości o swojej bieżącej sytuacji. List ten zwraca uwagę swoją ciekawą strukturą.
Zauważcie, że jest podzielony na dwie części. Trzy początkowe rozdziały informują nas, kim jesteśmy i co mamy w Chrystusie. Trzy końcowe rozdziały informują z kolei, co w związku z tym możemy. Na takiej strukturze można oprzeć temat listu i wyrazić go następująco. Nowa jakość życia możliwa jest tylko jako skutek uprzedniej duchowej przemiany człowieka. List do Efezjan zwraca też uwagę z innego powodu. Otóż jest to list, który w szczególny sposób podkreśla kosmiczny wymiar zbawienia i kosmiczne znaczenie Jezusa Chrystusa jako Zbawcy. On jest zbawcą nie tylko cywilizacji ludzkiej, ale także zbawcą cywilizacji anielskiej i wszystkiego we wszechświecie. Właśnie ta kosmiczność Zbawcy, zbawienia, wnosi nowy element w eschatologię. Ukazuje ją w perspektywie kosmicznej. A ta kosmiczność z kolei umieszcza objawione nam szczegóły Dnia Pana, to jest powtórnego przyjścia Jezusa, w planie nieokreślonej przez Pawła liczby następujących po sobie epok. Kosmiczność Zbawcy Jezusa daje o sobie znać już w rozdziale pierwszym. W wersetach od 7 do 10 czytamy takie słowa. W nim mamy odkupienie przez Jego krew, odpuszczenie upadków według bogactwa Jego łaski, którą nam hojnie okazał we wszelkiej mądrości i zrozumieniu, gdy oznajmił nam tajemnicę swojej woli według swojego upodobania, które w nim wyraził. W ramach planu pełni czasów, aby połączyć wszystko w Chrystusie, to, co na niebiosach i to, co na ziemi, w Nim samym. Częścią kosmicznego planu Boga jest też Kościół. To wersety od 20 do 23 pierwszego rozdziału.
Dalej, według rozdziału pierwszego, wersetów od 21 do 22, według rozdziału drugiego i dziewiątego wersetu i według rozdziału drugiego, siódmego wersetu, tutaj muszę skorygować, według rozdziału trzeciego i dziewiątego wersetu, plan Boga nie składa się tylko z wieku lub epoki obecnej i przyszłej, ale także z wieków lub epok wcześniejszych i nadchodzących. We wszystkich tych przypadkach użyte jest greckie słowo aion. W końcu, według rozdziału drugiego, zaraz na początku, werset drugi, trzeci i czwarty, a potem rozdziału szóstego, ten słynny fragment od wersetu 10 do 20, wymiar kosmiczny ma też ewangelizacja. Bo z drugiego rozdziału dowiadujemy się, że w ewangelizacji mamy do czynienia z ludzkością indoktrynowaną przez władcę mocarstwa powietrza. Sprawą kosmiczną jest według szóstego rozdziału pełna zbroja Boża. Zajrzyjcie tam. Cóż tam czytamy? Czytamy: włóżcie na siebie pełną zbroję Bożą, abyście umieli radzić sobie z podstępami diabła. I dalej czytamy: nasza walka bowiem nie toczy się przeciw krwi i ciału. Walczymy ze zwierzchnościami, z władzami, z zarządcami ogarniającej świat ciemności, z niegodziwymi zakusami duchowych sił na wysokościach nieba. Jaki jest związek tej perspektywy wyrażonej w liście do Efezjan z naszymi dotychczasowymi rozważaniami na temat końca świata? Otóż kosmiczność Zbawcy i zbawienia nie powiększa liczby synonimów Dnia Pana, ani liczby wyrażeń synonimicznych względem Dnia Pana. W stosunku do naszych dotychczasowych rozważań pozostają one takie same, choć dla porządku i wygody zostały one, jak zauważyliście, umieszczone w naszych konspektach do dzisiejszego rozważania. A gdzie te szczegóły z listu do Efezjan wpisują się w nasz schemat?
Otóż kosmiczność Zbawcy i zbawienia właściwie nie zmienia nic w wypracowanym dotychczas programie Dnia Pana. Jednak przez umieszczenie tego programu w perspektywie kosmicznej wyraźniej uświadamiamy sobie jego skalę i proporcje. Dzięki takiej perspektywie Dzień Pana nie jest wydarzeniem, które dzieli tylko dwie epoki, obecną i przeszłą, lecz jest wydarzeniem skądinąd bardzo ważnym, jednak stanowiącym epizod w ciągu nieokreślonej przez Pawła większej liczby epok. Kosmiczność Zbawcy i zbawienia wnosi za to nowy element jakościowy w schemat znaków poprzedzających Dzień Pana. Z kosmiczności tej wyraźniej niż dotychczas wyłania się natura ewangelizacji, to jest głoszenia dobrej nowiny. Czym to głoszenie jest? Czy samym propagowaniem wiadomości o Jezusie? Czy może udziałem w wojnie światów? I to światów, których wymiar fizykalny, widzialny, materialny jest tylko czymś, co można porównać do czubka góry lodowej. Wiemy, że widzialna część góry lodowej jest tylko małą częścią jej całej. Większa część jest pogrążona w otchłani podwodnej dla żeglarza niewidzialnej. Warto zauważyć, że pełna zbroja Boża, opisana w tym 6. rozdziale listu do Efezjan, jest wyraźnie duchowej natury. Bo przecież w 6. rozdziale, w wersecie 11 i 12 czytamy tak. To już czytałem właściwie. Przywdziejcie pełną zbroję Bożą. Po co? Po to, byście mogli ostać się wobec zakusów diabła, gdyż nasza walka nie toczy się z krwią i ciałem, lecz ze zwierzchnościami, z władzami, z rządcami świata tej ciemności, z duchowymi siłami zła w okręgach naniebnym. Stąd w schemacie drugim, zatytułowanym przez nas Znaki poprzedzające Dzień Pana, należałoby rozbudować, tak uważaliśmy, na przykład punkt pierwszy. Rozbudować choćby takim komentarzem.
że na podstawie drugiego rozdziału listu do Efezjan, wersetów od 2 do 4 i na podstawie szóstego rozdziału listu do Efezjan, wersetów od 10 do 20, tego fragmentu o pełnej zbroi Bożej, można powiedzieć, że czasy poprzedzające Dzień Pana będą czasami wzmożonej antychrystusowej indoktrynacji, mającej swe źródło w świecie demonicznym. Będą one czasami propagowania próżnych, egoistycznych żądz doczesnych, sprzecznych ze szczerym pożądaniem tego, co miłe Panu. I tu przejdźmy do zastosowania. Czy swoje życie związałeś już z Jezusem? Jeśli tak, to ten dzień Pana przy całej jego niepewności nie zaskoczy cię. Jeśli nie, to nawet teraz wyraźnie możesz zadeklarować: Panie Jezu, powierzam Ci moje życie. Proszę Cię, abyś we mnie wszedł i pozostał we mnie na zawsze. Po drugie, nasze rozważanie, zauważcie, było już 12. z serii rozważań na temat końca świata. Jest ono pierwszym odnoszącym się do listów więziennych i będzie jedynym rozpatrującym list do Efezjan pod tym kątem, pod kątem eschatologicznym. Jeśli mamy już schemat czasów ostatecznych, zrobiony w oparciu o listy do Tesaloniczan, listy do Koryntian, list do Rzymian, to uzupełnijmy go dzisiaj tymi uwagami, które tutaj starałem się przekazać. Śledźmy też wydarzenia na świecie pod kątem tego, na ile rozważane przez nas treści odpowiadają naszym czasom. W tym celu korzystaj z naszych konspektów. Udostępniamy je. Po trzecie też chciałbym powiedzieć, że rozważania z cyklu Koniec Świata odnosić się będą już od następnego razu do kolejnego chronologicznie listu Pawła i też do listu więziennego, ale do listu do Kolosan. Zapraszam na to rozważanie.
Zmianie uległ plan naszych spotkań na Facebooku. O tym mówię właściwie już teraz co tydzień. Na razie nadajemy program tylko w czwartki o 18:30, ale jednocześnie informuję, że ze względu na rozpoczęty rok szkolny i zmiany w edukacji w kierunku jej zdalności pojawiają się moje programy instruktażowe na Facebooku. Jak zawsze. Dopytuj, doczytuj, dołącz. 3D. To dołącz oznacza dołącz do nas i rozwijaj się z nami, by SMS stać się miarą sukcesu. A teraz zamieńmy z naszym Panem kilka słów. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że ukazujesz nam nasze czasy, naszą epokę, jako tylko wycinek w biegu epok. Może to czyni nas znikomymi, czyni nas małymi, ale też podkreśla Twoją wielkość i pokazuje, w jak wielkiej sprawie uczestniczymy, do jak wielkiej sprawy nas powołałeś. Bądź za to uwielbiony. A też w tym czasie indoktrynacji, w tym czasie opisanym w liście do Efezjan, ale tak jakby pasującym do naszych czasów, proszę Cię o naszych słuchaczy, tych szczególnie, którzy swojego życia z Tobą nie związali, aby wyrwali się z sideł diabła i swoje życie związali z Tobą. Dziękujemy Ci za Twoją miłość dla nas wszystkich. Ufamy Tobie. Liczymy na Ciebie. Amen.